Rzeczywiście, kiedy słucha się Jezusa Chrystusa, to Jego słowo krzepi strudzonego. Tak jak dzisiaj Izajasz mówił o słudze Jahwe. Słowa Jezusa krzepią nas, kiedy jesteśmy strudzeni, kiedy jesteśmy umęczeni, kiedy poszukujemy dobrych rozwiązań. Ale równocześnie mamy takie przekonanie, że kiedy przychodzimy na adorację, kiedy otwieramy Księgę Słowa Bożego, to mamy przed sobą Boga, który potrafi słuchać. Czujemy Jego obecność, czujemy to, jak On pochyla się nad nami. Doświadczamy tego. Jest po prostu tym, który potrafi słuchać. Potrafi słuchać bicia naszego serca i przyjmować w naszym imieniu razy, które życie przynosi. Ale mamy tego świadomość, że razem z Nim możemy to wszystko przezwyciężyć, co jest naszą trudnością.